Witajcie kochani. Dzisiaj filmik dedykowany mojej kochanej córeczce Basi. Jest ona miłośnikiem kotów, więc specjalnie dla niej nagrałem koty na Gran Canarii. Okazało się, że na bulwarze nadmorskim wiedzie on zarówno nisko nad brzegiem oceanu, jak i wspina się na wysokie klify i stanowi taką długą promenadę spacerową, która z jednej strony ma barierkę i widok na ocean, a z drugiej rodzaj jak gdyby trawniczka, czyli taki klombik, w którym rosną zwykle jakieś sukulenty, jakieś drzewa, jakieś palmy. Jak widzicie, wyściełane to jest takimi glinianymi kulkami, czasem czymś innym. I okazało się, że tam mieszka niezliczona ilość kotów. Koty te cieszą się dużą sympatią wśród ludzi. Widać, że ludzie mają do nich duży sentyment, nie boją się te koty ludzi. Przychodzą do pogłaskania, wśród nich są takie, które wyglądają na rasowe, są też zwykłe dachowce, niektóre w pięknych, rzadko spotykanych ubarwieniach. Śpią sobie w gorącej porze dnia, chowają się gdzieś w zacienione miejsce, tak jak te dwa tutaj śpiące pod roślinką kwitnącą, to pewnie jest jakiś tam krzew albo ten tutaj kocurek, który śpi sobie w cieniu wilczomlecza. Ludzie, widziałem, karmią te koty, jest nawet jakaś taka mm, para, będzie ona pokazana, która zbiera tak jakieś pieniążki na leczenie weterynaryjne, żeby te koty były zadbane. No widocznie to są miejscowi ludzie, którzy się pasjonują kotami. Rozstawiają, mają taki wózeczek z karmą, pilnują, żeby te miseczki, które tam widzieliście, były napełnione. Ktoś tam napełnia to wodą, żeby miały picie. Rozstawiają taką, no takie jakby ruchome stoisko, zbierają datki. No pewnie sobie przy okazji coś z tego obetną, ale mają zdjęcia tych kotów porobione, także rozpoznałem niektóre z tych kotów, że ten potrzebuje na leczenie tego, a ten to na to. Koty są no, w lepszej, gorszej formie, natomiast widać, że większość jest w naprawdę niezłej formie. I tak jak mówiłem, nie boją się. Przychodzą do ludzi, dają się głaskać, nikt ich tam chyba krzywdy nie robi. Widziałem też, że ludzie z własnej woli kupują jakieś takie jedzonka typu puszka, otworzą, te koty wtedy są bardziej zainteresowane, no bo puszka pewnie jest dla nich swego rodzaju rarytasem. Zobaczcie, ten się tu przyciąga, fajny taki jakiś pers, czy co to jest, no nie wiem, nie znam się na tyle na kotach. Spaceruje sobie po murku przy tych aloesach, zupełnie się nie boi. Kawałek dalej następny rudzielec.
No i tam gdzieś u góry śpi sobie jakiś czarny. Także te koty są fajnym takim przykładem harmonii życia ludzi i zwierząt. Widać, że nie trzeba sobie wzajemnie przeszkadzać. Domyślam się, że dzięki temu populacja gryzoni jest tam utrzymana na bardzo niskim poziomie, więc ci mieszkańcy mają spokój z jakimiś szczurami, myszami. No, myślę, że tam, gdzie koty są wytępione, to plaga tych gryzoni natychmiast skacze w górę i jest problemem, szczególnie w takich miejscach jak hotele, jak restauracje, no, ponieważ zawsze się jakieś odpadki trafią, ponieważ zwykle są jakieś kanalizacje odprowadzające, no i wtedy szczury się lęgną na potęgę, tym bardziej, że jest tam ciepło, więc nic im nie przeszkadza. Koty zapewne utrzymują tą populację na sensownym poziomie, no i nie widziałem, żeby tam jakaś mysz, szczur czy coś przebiegało, także myślę, że jest to za obopólną korzyścią. Widziałem dzieci głaszczące te koty, te koty przychodzą, dają się pogłaskać. Także no, myślę, że to bardzo sympatyczny widok. I tak jak mówiłem, większość z nich wygląda na takie dobrze utrzymane zwierzęta. Nie widziałem żadnego takiego no, parchatego i wymagającego jakiegoś tam leczenia czy izolacji. A tu widzicie taką starszą parę, która przyniosła jakieś tam jedzonko. Tych kotów natychmiast zeszło się sporo. Ja wiem, że znajdą się ludzie, którzy powią, że koty sikają, że brudzą, no ale zauważcie, że no, z tego, co ja zaobserwowałem, to w kocie gówno jeszcze chyba mi się nigdy nie zdarzyło wejść, natomiast w psie nieraz. A tutaj widzicie owych ludzi, którzy mają całą taką kasetkę z jedzonkiem, no i oni na tym wózeczku mają jakiś taki straganik, później się rozstawiają i o tych kotach można z nimi porozmawiać. A tu jakiś taki puszek przyszedł pogłaskać, dał się pogłaskać, przyszedł, jak widzicie, zupełnie nie boi się. Śliczny kocurek. Dzięki serdeczne i film, jak mówiłem, był specjalnie dedykowany mojej córeczce Basi, która uwielbia koty, dzięki której też u nas trafiły do domu dwa tego typu stworzenia. Dzięki jeszcze raz, pa.